No to już.
Można? Dobra.
Tak, no.
<clears throat> Cześć, z tej strony Mefisto, a dzisiaj ze mną.
Wilczek.
I gramy w Portala 2 w kooperację.
Tak. Na samym starcie tyle razy zdechłam o tak ozie. O, tylko że...
Niepotrzebnie to znowu.
It isn't even a test.
Ale to jest śmieszne. Ja się palę. Moje ciało płonie. Stoi w nicości. Jak to jest możliwe?
Chodź.
Idę.
Od pierwszej mapy zaczynamy.
Tak.
Gdzie to jest? Ta?
Ja w ogóle miałam jakieś prawie 1000 kroków i mi skasowało. No, psuń dupę! Dobra, moje. No tutaj jest piękny moment, kiedy jesteśmy rozbierani na części, no naprawdę. Kto by tak nie chciał?
Czuję się goły.
<laughs> A ja czuję się taka, wiesz, taka bezradna, bo nie mogę nic zrobić, nie mam rąk już, nie? Jestem kadłubkiem.
Hello again.
Oj tam, oj tam.
This testing course was originally created for humans.
Dobra. Tutaj mamy taki znaczek, co oznacza, że jest tak, a nie inaczej, a ty tam stoisz, tak, dobra.
It emphasizes teamwork. Unlike us, humans need to be taught teamwork.
A gdzie są klocuszki? Szukaj klocków. Idź, idź tam! A ta przytrzymaj. A widok partnera.
Chodź.
Aha, dobra.
<clears throat>
Ja sobie pójdę. Otwórz. Poczekaj. Tak ci się opłacało?
Aha, dobra, to co? Idź.
Orange receives 5 science collaboration points.
A już wiem.
No.
Czekaj, otwórz mi jeszcze na chwilę. Otworzysz jeszcze te drzwi?
No, chodź.
Dzięki. Dobra. No to ty przechodź przez portal. <laughs> To było takie śmieszne. Dobra.
Excellent. Although great science is always the result of collaboration,
Okej. Okay. Ale szybko poszło, patrz.
No na razie.
keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
Psy chodzą, mają wszystko. O! Łopaczek ciebie skanują pięknie, no. To jest twój słaby punkt, czy co to jest? Bo nie rozumiem.
You know, in some human
A że co?
Nie wiem, bo tam pokazywali twój cały skład chemiczny.
sports, the winner is the one who scores the fewest possible points. I just thought you might find that interesting.
Ty tam idziesz sobie, ale mi się nie chce.
Most winners do.
Że... Aha.
Musisz...
Ja chcę!
Ja byłem pierwszy.
No bo mi ukradły. Idź!
Nie. Ja byłem pierwszy.
<laughs> Idź sobie.
Nie.
Nie. Mi się nie chce. Ja mogę stać, ja mam dużo czasu.
Ja też.
Pewny jesteś?
Mhm.
No dobra. Idź precz ode mnie, nie, nie. O. Żeś dziad jeden. Daj mi portal!
Czekaj, i teraz piątka.
Co piątka?
Stop it. Did you know we originally used these cameras to capture moments of intense pain and agony in test subjects?
Aha, taka piątka. Ja myślę, że ci o klawisz chodzi. Masakra.
If the subject
Aha.
O,
survived
<clears throat>
nareszcie jest jakieś miejsce
the test,
Słuchaj.
dla portali.
we let them purchase the pictures for $5. If the subject died, we gave the photo to their next of kin, free of charge.
Chodź tu.
The
No.
A dobra, wiem, o co chodzi.
photos weren't as popular as we had hoped, so we repurposed the cameras.
Chodź, na dół chodź. Poczekaj. Musimy to jednocześnie... Poczekaj! Musimy to... Wiesz, co zrobić?
Jednocześnie to przycisnąć, no to klikaj to, a nie, tylko ja klikam.
Tak, i musimy... Poczekaj! I potem musimy jeszcze tam jednocześnie to nakliknąć. I zrobię tutaj odliczanie. Na 3. 1. Chodź tu, chodź tu szybko.
I pum.
Kulka moja.
Klocek! Moje! Ty niedobry, ty!
You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work.
No nie bądź już taka wrydzielka.
Moja kulka. Pum.
Możesz tu przejść?
Hihi. Ej, ciekawe? Ty dawaj, zobaczymy, co się stanie, jak się zamienimy.
Nic się nie stanie, po prostu się nie zamkną.
Myślałam, że się stanie coś ciekawego. Ty naprawdę, jak tak rozbierają te nasze te na części, to ja się czuję serio taka jakby bezradna. O! Mój skład ten, mojej głowy. Głowa tu, jak u pająka.
No w końcu ty, a nie ja.
No. Ja wyglądam, jakby z tego miał być taki robot.
These tests are potentially lethal when communication,
Nie wiem czemu, ale mi się tak skojarzyło z
A nie jesteś?
teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
takim robotem. Klocek!
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far.
Poczekaj, odłóż ten klocek. Ja muszę dać tutaj portal, a ty musisz dać tutaj i tutaj swój portal.
Nie, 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 nie.
Musisz teraz tam i tam położyć swój portal.
Trzeba ten klocuszek, nie?
Chodź jeszcze. Chodź tu.
Jest, kurde. <laughs> Nie dam się. Dam się. Nie, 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 nie. Jesteś bardzo głupi. Nie lubię cię.
Chodź tu.
A będziesz coś ode mnie chciał, mówię ci.
Otwórz.
What are you doing? You monster!
To jasne.
I'm kidding. Destroying them is part of the test.
Jestem bardzo z tego niezadowolona. Z tego.
They are no more important to you than you are to me.
Poczekaj. Co jeszcze zrobić? Nie! Nie!
<laughs> Tak, tak, tak. Mój klocek, mój. Oddaj zabawkę. Niedobry, niedobry. Niedobry, niedobry jest. Oddaj zabawkę. Moje. Moja zabawka, moja. Giń. Jak to działa? Mój.
Nie!
<laughs> Dobra, idź tam to szybko zrób.
Ty stoisz za mną.
Przecież ty stoisz w kącie.
A ty stoisz za mną.
No, przestań stać w kącie. Oddaj. <laughs>
Odejdź. Ja cię widzę.
No to...
Co robisz? Ale że się oddaliła.
<laughs> Dziękuję. No to co, no to już tam coś zrobisz ze sobą, czy będziesz dalej tam stał w tym klocku? Jezu, co ty udajesz? To nie jest hide and seek na Minecrafcie.
To tak, to musi być tak. Nie, chwila.
Tutaj jest ten, taki ten.
No wiem właśnie.
Z tym tym. A ja już wiem.
Chyba też wiem. Czemu ja... Nie, to nie tak właśnie. A nie, może? Nie.
Patrz, ty musisz to postawić na odpowiedniej wysoko... Dobra, ja to zrobię, będzie lepiej, bo będzie bezpieczniej dla mnie. Trafiam.
No ale teraz tam musi być. Wiesz?
Ten sześcian jest beznadziejny. A nie można poprosić o drugą kostkę?
Już wiem, co trzeba zrobić.
Aha, no tak.
Nie, tutaj daj. Do tego portalu.
Ale to musi...
Do tego portalu daj.
Aha. No, dobra. Dobra, no.
Dobra, i teraz musisz... O tak. I teraz musisz dać swój portal tutaj i tutaj.
Kurde! Ła, nie mogę przejść. Ła.
It would compromise the test to divulge individual scores.
No smutno mi jest, poszedłeś tak sobie.
However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well.
Tak nie wolno, czekaj, podejdę tutaj, o.
Please continue into the next test chamber.
No. Ty niedobry, ty.
Aha.
Dobra. Już jesteśmy tacy bardzo bezradni.
Mhm.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
O, nowe.
I want you to stop.
Wygrałam!
Dobra, spróbuję teraz.
The two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to
O, jak mi przykro.
Jeszcze raz, do trzech punktów.
ponderously waddle into action should the test suddenly become an eating contest.
Aha! Jeszcze raz. Dawaj. Wygrałam! Aha. Dobra, tak trzeba na pewno.
To może ty pójdziesz tam się pobawić, a ja tutaj poskaczę. Dobra, ja pójdę.
A jak tam pójść?
To ty chcesz iść, czy ja?
Ja mogę pójść.
Dobra, to ja pójdę. Udostępnij mi tutaj.
A gdzie ty jesteś?
No, pójdź na te platformy. No. Pójdź na te przyciski.
Jestem na dole.
Widzisz mnie na samej górze. Poczekaj chwilę.
No rusz dupę!
No już. Idę tu.
Nie baw się moim kosztem.
Kurde, nie ten guzik, sorry.
Aha, do góry. No!
Orange just taught Blue a valuable lesson on trust.
<laughs> Sorry, sorry.
For that, Orange receives 17 science collaboration points.
Sorry. Sorki.
Dostałem 17 punktów.
Przepraszam. Co?
Dostałem 17 punktów dzięki tobie.
Idź tam.
No.
Przepraszam. Czekaj, mogę zrobić też tak o. No szybciej. Uważaj!
No, w dół to.
No.
Do góry. W dół.
No. Ruszaj się.
Tamto do góry podnieś. No do góry to podnieś.
Dłużej nie mogłeś, nie?
Normalnie klatka śmierci przy tobie.
<laughs> No to po co?
O, raz, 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 raz. Tutaj portal. A, świetnie.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in your final score.
Strasznie fajna ta gra. No chodź tu!
For instance, Blue, you just lost 2 opportunity advisement points.
Fajna ta gierka, ale dzisiaj... Won! Fajna ta gierka, ale jak ja się musiałam namęczyć, żeby ją kupić, nie?
Cicho.
Jak to było śmieszne. O.
Ty jesteś Peabody, a jestem Atlas, co nie?
No.
To reiterate, this is not a competition. Still, if it were, Blue would be winning.
Dobra.
It's not, though.
Chodź.
Czy ja mam coś na głowie?
Nie wiem, chyba nie.
Zobacz.
Chodź. Jak ty to zrobiłeś?
Poczekaj. Musisz wejść tutaj do wzbogacenia robotów.
Gdzie to jest?
W opcjach?
No, aha, opcje. I co dalej? Bo mam klawiatura...
Wzbogacenie robotów tam masz?
Nie mam.
No wzbogacenie robotów kliknij.
Mam tak, opcje. Dźwięk, grafika, klawiatura, mysz.
Na samym dole obok tego klawisza gotowe. Masz?
Aha, no jest, dobra.
No i tam masz... <clears throat> No na samej górze masz takie coś jak czapka u mnie jest.
No.
No i tam możesz złożyć.
Ja nie mam sklep.
No to nie wiem, pomóż mi tu.
Czekaj, plecak. O. Ty, ja... To jest za realne pieniądze jeszcze. Ale ty śmiesznie wyglądasz, taki cały różowy. <laughs>
Możesz tu przejść, dać mi ten laser.
Nie. Ha. Proszę.
No wiesz tutaj ten laser.
<laughs> Uważaj.
Aha, to takie. Dobra, zabierz tam ten laser. I daj mi go tutaj, tam szybko. O nie, daj jeszcze, daj jeszcze, tutaj jeszcze, tutaj jeszcze, dajesz, dajesz, dajesz.
<laughs>
Czekaj.
Podniosę cię wystarczająco wysoko i...
Bądź kiedy.
Mhm.
Dobra, jeszcze nie. Jeszcze, dobra. No szybko.
Ty masz świadomość, że musisz zrobić dla mnie portal, tak?
Aha. Tam masz.
No tam, ale tam nie dojdę.
No a chyba laser skieruj tam.
A, nie dojdę. Laser? Dobra. No. Krzywus. Dobra. No.
That is not part of the test. I defy you to tell me there's a purpose to what
Ty już sobie poszłaś?
Nie.
you're doing.
Czekaj.
O, a, tu jesteś. A ty tę czapkę kupiłeś sobie teraz?
Slapping hands.
Nie, ja ją miałem.
That accomplishes something.
Aha.
As an impartial collaboration facilitator, it would be unfair of me to name my favorite member of your team.
Trochę szkoda, że te poziomy są w sumie takie krótkie, nie?
However, it's perfectly fair to hint at it in a way
Ale coraz bardziej skomplikowane się robią.
To jest dopiero początek.
that my least favorite member probably isn't smart enough to understand.
No wiem, ale mówię, że coraz bardziej takie skomplikowane.
Rhymes with glue. Orange, you are doing very well.
Czemu to cały czas nadaje?
To jest GLaDOS.
No GLaDOS, no to czemu ona cały czas nadaje? Ja się chwileczkę będę bawiła przy montażu tego. O, znowu mamy ciebie. Bijemy wszyscy brawo. Tutaj mamy perfekcyjne składanie teleskopu.
Zbudowa mnie.
No, ale ten to wygląda trochę jak budowa teleskopu.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Ale fajnie.
This next test is so outside the box, I won't even tell you what you were looking for.
Wow, ADHD! O Jezus!
You will know it when you find it.
O!
Piątka za inteligencję.
Patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie, co ja robię.
For that, Orange is penalized 50 science collaboration points.
Kurde. Czekaj, ja jeszcze raz Czekaj, ja jeszcze raz zdechnę i ty patrz, co ja robię, dobra?
Nie, teraz ja. No. <laughs>
Nie, poczekaj, poczekaj. <laughs> Serio?
Tak, serio. Jak ty to zrobiłaś?
No po prostu klikam, nie? Idź zdechnij, to sobie to zobaczysz.
That's another 50-point penalty.
To trzeba jak spadasz.
Keep it up and you will lose 500 points.
No zdechnij, to to zobaczysz. Idź zdechnij i sobie kliknij ku.
Dobra, chodź już.
Nie. Ach, kurde. A tu można kusnąć?
O matko, chodź tu.
Idę. Tamo?
Mhm. Dobra, patrz, ja do dźwigni. Ustawiam timer i na 3 klikamy te dźwigni razem, ok? No tutaj.
A gdzie są?
Naprzeciwko koło mnie. Tutaj masz, poczekaj.
Aha.
Jeszcze raz włączę odliczanie. Dobra. 3, 2, 1.
I co?
Chyba za późno kliknęłaś.
No na pewno. 3, 2, 1, 0!
Ej, nie mogę.
Jestem głupia, nie jestem głupia, nie jestem głupia.
<laughs> O ma.
No kurde!
Czekaj, przejdź. Ej, no nie, muszę zabrać stamtąd portal. Czekaj.
Przecież możesz postawić swój, co za problem.
Chodź tu.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way.
Ej. Czemu ja wybuchłem?
Jak ja zdechłam?
Chyba nasza kochana musiała nas zabić.
Co?
Nasza kochana chyba musiała nas zabić.
Tak powiedziała?
Nie.
To jest tyle z całej serii, bo zdechliśmy. O nie. Ja myślałam. A, jesteśmy...
Stop it. What if you froze like that?
Nowy gest!
There must be something wrong with the assembly machine.
Pośmiejmy się.
Well, let's do some tests and see what
Ty się śmiej, mi się nie
Okej.
happens.
Ło, zbliżenia można robić.
No to było na tyle. W następnym odcinku
Ja mam już 2000 kroków, a ty ile?
pójdziemy do sali numer 2 i to jest masa i prędkość.
Ła, ha, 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 ha.
Nie pamiętam, co tam było, ale zobaczymy.
A, no dobra.
To my się z wami żegnamy. Cześć.
No. Pa, pa.